Dion, szybko! Schowaj się, zaraz nadejdzie blask księżyca.
Mamo, tak właściwie, dlaczego nie możemy patrzeć na księżyc?
Patrzeć możemy. Nie może dotknąć nas jego światło.
Ale dlaczego?
Chodź, musimy się schować.
Pójdę, jak mi powiesz.
Blask księżyca jest dla nas morderczy. Jego najmniejszy dotyk może sprawić, że znikniemy z tej ziemi. Po prostu rozpłyniemy się w powietrzu. A teraz chodź.